Zacznę od tego, że to jest moja pierwsza w ogóle wizyta w życiu, nie tylko polityczna, ale nigdy nie byłem wcześniej w Gorzowie, także bardzo się z tego powodu cieszę. Natomiast wczoraj, <coughs> jak Państwo wiecie, odbyła się manifestacja naszego ruchu przed Pałacem Belwederskim, przed pomnikiem Piłsudskiego w Warszawie. Była to manifestacja, która, której, która miała kilka takich celów politycznych i też była przy okazji sposobem na to, żeby opowiedzieć o takich naszych postulatach dotyczących polityki zagranicznej, też polityki wojskowej polskiego rządu. Ja jestem bardzo zadowolony. Przyszło około pięciuset osób na to, na tą manifestację. To, to jest i dobra frekwencja, ale przede wszystkim ludzie bardzo z takim energicznie, ideowo zaangażowani w postulaty ruchu. Jakie te postulaty są w tej sprawie, które, o których wczoraj mówiliśmy, które też przypomnę dzisiaj, bo one są nowymi postulatami wobec tych, o których mówiliśmy na kongresie drugiego października. To jest przede wszystkim skrócenie tej, tej misji w Afganistanie. Prezydent Komorowski i wszyscy inni politycy w kampanii obiecywali, że wojska polskie wrócą w dwa tysiące dwunastym roku. Jak widać, Amerykanie poprosili ich o to, żeby to było jednak do dwa tysiące czternastego roku. No i znów nam się stwarza iluzja, że będzie to jednak tarcza antyrakietowa, bo temat wrócił, że będzie tam coś innego załatwionego dla nas, żeby tak jak dwa lata temu, cztery lata temu, sześć lat temu i osiem lat temu, bo my już od ośmiu lat jesteśmy w misjach, albo w Iraku, albo w tym Afganistanie. Prezydent Komorowski ledwie się skończyła kampania i już się wycofuje z tych zobowiązań. Ja przypomnę, że w sprawie tej, tych misji wojskowych, a w szczególności też i tej misji w Afganistanie, uwikłane są wszystkie siły polityczne. Bo to zaczynał jeszcze Leszek Miller i Aleksander Kwaśniewski. Oni wysłali misję do Iraku. Później Kaczyńscy podtrzymali ten Irak i, i, i do, prawie do końca i wycofali, znaczy i, w, i uruchomili misję w Afganistanie. No i teraz niestety też i rządy Platformy i sam Bronisław Komorowski jako nowy prezydent, niestety mimo różnych obietnic, podtrzymują tę wolę takiej, powiedzmy, no bardzo proamerykańskiej, takiej na pasku w razie właściwie amerykańskim polityki w tym zakresie. I przypomnę tylko, że przez te wszystkie osiem lat obiecywano nam tanią ropę z Iraku, obiecywano nam kontrakty na odbudowę Iraku, offsetowe inwestycje w Polsce, modernizację polskiej armii, tarczę antyrakietową, system rakiet Patriot. I jeszcze bym wymienił kilka innych obietnic, które padły łącznie ze zniesieniem wiz. Najbardziej może śmieszne w stosunku do, do tego wszystkiego z tych obietnic, najbardziej śmieszna, żadna z tych obietnic, dosłownie żadna nie została zrealizowana. Nie mam ani kontraktów w Iraku, ani taniej ropy z Iraku, ani offsetu, ani modernizacji polskiej armii, ani żadnego innego postulatu, który żeśmy postawili. Więcej, my jako państwo polskie, w końcu jednak dość biedne w porównaniu z Amerykanami, Niemcami i innymi, dopłacamy dwa miliardy w tym roku, dwa tysiące dziesiątym wydamy dwa miliardy na misję w Afganistanie. My wydajemy dwa miliardy. Rząd wstrzymuje budowę autostrad w przyszłym roku. Zmniejsza o dziesięć miliardów nakłady na te, te ze względu na trudną sytuację budżetową, a jednocześnie i w tym, i w przyszłym wydamy około dwóch miliardów. cztery miliardy to jest, proszę Państwa, spory odcinek autostrady do wybudowania. Więc to są rzeczy yy, takie, że nie dość, że nie, nie, nie otrzymaliśmy nic, dwa, dopłacamy do tego całego interesu, po trzecie, wcale nie jest tak, że mamy takie zobowiązania sojusznicze, co nam się wmawia i my musimy być. Hiszpanie są w NATO i nie są w Afganistanie. Australia, Nowa Zelandia i inne kraje się powycofywały. To, to, to nie jest, to z niczego nie wynika. I jeśli mi ktoś powie, no dobrze, ale robimy to po to, bo jak kiedyś napadną na Polskę Niemcy czy Rosjanie, czy Chińczycy, to Amerykanie przyjdą tutaj walczyć i będą ginęli amerykańscy żołnierze za polską wolność. No ja powiem jeden zabijający to wszystko argument, że jeśli, jeśli miałoby być tak, że zniesienie wiz jest takim wielkim problemem, że od ośmiu lat nie można znieść wiz dla Polaków, to ja nie uwierzę w to, że nie można było znieść wiz, a ludzie przyjadą tu z Ameryki ginąć za Polskę. Więc postulowaliśmy wczoraj, manifestowaliśmy w tej sprawie i postulujemy skrócenie misji w Afganistanie do dwa tysiące dwunastego roku zgodnie z obietnicami. Za pieniądze z tego, z tej oszczędności, to będzie kilka miliardów złotych, jesteśmy w stanie w ciągu dwóch lat skończyć program właśnie tej mediatyzacji bibliotek. Tu jesteśmy w bardzo pięknej bibliotece w Gorzowie. Mało jest takich bibliotek w Polsce. Się nie spotyka tak pięknych obiektów nigdzie w kraju. Mamy siedem osiem tysięcy gminnych bibliotek, które wymagają przekształcenia. Trzeba je wyposażyć w szerokopasmowy internet, w dostęp do internetu i digitalizować zbiory. Na to potrzebna jest znacznie mniejsza kwota niż jeden rok w Afganistanie. Program żłobków i przedszkoli rząd rozłożył do dwa tysiące czternastego roku, bo brakuje mu pieniędzy na to, żeby to załatwić w ciągu dwóch lat, tak jak z Orlikami. Gdybyśmy skrócili tę misję właśnie w Afganistanie, możemy oba te wielkie cele społeczne, które powodują, że Polska jest bardziej nowoczesnym krajem, zrealizować. Ja niestety też się nie dowiedziałem z tego szczytu NATO niczego konkretnego, co by mi kazało się zastanowić jeszcze raz nad tym, czy powinniśmy być, czy nie w tym Afganistanie dłużej. Drugi postulat, który y, y, formułujemy, dotyczący właśnie tego obszaru, to jest wprowadzenie wiz dla Amerykanów. Znaczy nie, nie może być tak, to jest element polityki zagranicznej, że jeśli jakiś kraj przez kilka lat nie znosi wiz, a drugi kraj zniósł jednostronnie, to na zasadzie wzajemności, podstawowej zasadzie w polityce zagranicznej wprowadza się te same wizy dla Amerykanów. Jak po raz pierwszy w dziewięćdziesiątym czwartym roku wylądowałem w Santiago de Chile, ku mojemu zdziwieniu, wychodząc z lotniska, widziałem po jednej stronie bramkę dla Amerykanów, po drugiej bramkę dla całego świata. Amerykanie musieli zapłacić dziesięć dolarów za wjazd do Chile, cały świat wchodził za darmo do Chile. To samo niedawno zrobili Brazylijczycy kilka lat temu. Nie jest tak, i mają bardzo dobre stosunki handlowe i tak dalej. Nie jest tak, że to jest jakaś nie wiadomo jakie wydarzenie. Po prostu to jest szanowanie samych siebie. Jeżeli rzeczywiście nie chcemy robić polityki na kolanach wobec Amerykanów, jak robili to przez lata Kaczyńscy, robi to niestety obecna ekipa, robiła też poprzednia ekipa S L D, no to musimy z tych kolan wreszcie powstać, a elementem powstania właśnie jest nie wykrzykiwanie takich czy innych rzeczy, tylko zasada wzajemności. Skoro są wizy dla Polaków, muszą być wizy dla Amerykanów. To jest drugi postulat. I trzeci, który jest bardzo radykalnym postulatem, to jest postulat w ogóle zrezygnowania z jakichkolwiek misji wojskowych. I w związku z tym zrezygnowania z elementów militarnych w polskiej polityce zagranicznej. Żeby to nie było za Polską krew żołnierzy dwudziestu kilku, którzy zginęli w Iraku, dwudziestu dwóch, którzy zginęli w Afganistanie, pewnie jeszcze zginą i tak dalej, i tak dalej. W różnych misjach zginęli jeszcze inni, czy byli ranni. Żeby polityka zagraniczna, budowanie pozycji Polski nie było związane z promocją, z marketingiem wokół Chopina. Fantastyczny, zmarnowany okres rocznicy chopinowskiej, niewykorzystany. Gdybyśmy dwa miliardy, które wydajemy na Afganistan, przeznaczyli na promocję Chopina, Polskę odwiedziłoby drugie tyle turystów, stałaby się krajem dużo bardziej szanowanym, cenionym i, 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 i o takim dobrym wizerunku. Więc nie chcemy iść tą najprostszą, historyczną, utrwaloną w Polsce formułą wojsko to nasza polityka zagraniczna. I przy pomocy sojuszy wojskowych i polskiej krwi budujemy wizerunek i, i wiarygodne relacje z partnerami. A więc skrócenie misji w Afganistanie, wprowadzenie wiz dla Amerykanów oraz jednocześnie w ogóle zrezygnowanie z polityki militarnej, z polityki misji jako polityki zagranicznej, jako instrumentu polityki zagranicznej. No i na, na koniec jeszcze tylko tyle powiem, jeśli będą się politycy Komorowski, Tusk czy inni upierali przy tym prowadzeniu tych misji, to niech wyślą najpierw swoich synów tam, swoich bliskich, bo politycy najchętniej wysyłają innych. A starym obyczajem rycerskim, który w Polsce mocno był ukształtowany, to przywódca narodu sam stawał zawsze na czele armii i ruszał do walki. Tak. Mają synów, jeden i drugi, niech wyślą swoich synów. Jak któryś z nich przyjedzie w tym czarnym worku, to im się zmieni zupełnie myślenie o tym, co to znaczy dwadzieścia dwa trupy czy czterdzieści kilka trupów. No to tyle a propos tego wczorajszego wydarzenia.